Oto doświadczenie pod tytułem Wykrywanie węglanu wapnia. Przed przystąpieniem do eksperymentu należy pamiętać o zachowaniu wszelkich środków bezpieczeństwa. Do przeprowadzenia doświadczenia potrzebne nam będą nóż kuchenny, główka czerwonej kapusty, tacka do krojenia, pojemnik na wywar z czerwonej kapusty, jajka, szklanka, łuczywka, ocet, zapalniczka oraz czajnik do zagotowania wody. Aby przygotować wywar, pokrój 3 liście czerwonej kapusty na drobne kawałki. Odmierz 250 ml zagotowanej wody. Wsyp do pojemnika poszatkowaną kapustę i zalej wodą.
Do odcedzonego wywaru z kapusty dolej odrobinę octu. Do roztworu wrzuć skorupkę od jajka. Można zaobserwować wydzielające się pęcherzyki gazu. Po przyłożeniu palącego się łuczywka nad naczynie ogień przygasa. Zgaśnięcie płomienia łuczywka świadczy o tym, że wydzielający się gaz to tlenek węgla 4, który powstaje w wyniku reakcji kwasu octowego z węglanem wapnia zawartym w skorupce jajka.